Halo? Tato, wiesz co, jest sprawa, bo zaczynamy z YouTube'em. Potrzebny jest jakiś hajs na start, ale poczekaj, bo ekipa filmowa już tu jest. No, muszę kończyć. Cześć. Siema, ja nazywam się Kamil, ale ziomki mówią na mnie Budda. Subskrybujcie mój kanał, będzie tutaj sporo szybkich i sportowych samochodów. Będzie u mnie sporo lifestyle'u, czyli sporo standardowego mnie. Nieco niestandardowego życia dwudziestolatka. Trochę vlogów, trochę pranków, oczywiście dużo sportowych samochodów i aktywności dookoła nich. Wielu z Was zna mnie poprzez hashtag Bananowe życie. I choć z bananem niestety nie mam nic wspólnego, to z zewnątrz może to tak wyglądać, bo który dwudziestolatek na plan przyjeżdża takimi samochodami? Będzie dużo sportowych samochodów, będzie dużo mega fajnych interakcji, także zostawiajcie suba i zostawiajcie dzwoneczek. Widzimy się następnym razem, a tymczasem co? Bananowe życie.